Wyzywam cię na pojedynek w FIFE w piątek o 17.
Nie wiem, kurwa, czy wejdziesz. Nie wiem, skąd mam wiedzieć, czy sobie kurwa poradzisz. A co jeżeli zagra pięcioma? Albo defensywnym? Jeżeli to jest dla ciebie tylko mecz, to chuja o mnie wiesz i nigdy mnie nie kochałaś!
Nigdy nie wystawiał więcej niż czterech obrońców. Dlaczego miałbym nie zagrać ofensywnie? Dlaczego?
Giroud, musisz być z przodu. A co jeżeli on zagra trzema napastnikami? Sanchez, musisz obiegać z prawej strony. Kurwa, Walcott!
To nie jest i nie był tylko mecz. To walka o honor, szacunek. Pozwala ukazać to, kim tak naprawdę jesteśmy. Więc jeżeli chcesz ze mną zagrać, wiedz, że będę gotów.
EA Sports. It's in the game.